Baby TV.
Na pewnej małej wyspie mieszkała czwórka przyjaciół. Koko to mądre drzewo kokosowe.
Hej!
Baki jest zabawnym kamyczkiem.
A, jak leci?
Lili to kwiatek.
Hejka!
Witam wszystkich!
A Blasym jest szczęśliwą papają. Na wyspie był wczesny poranek, więc wszyscy spali spokojnie. Aż do czasu, gdy ktoś ich odwiedził.
Reszta sobie jeszcze śpi. Jej!
Ten ptaszek przyleciał na wyspę, żeby zbudować gniazdo.
To drzewo będzie idealne.
Wow!
Teraz chwila na odpoczynek.
I w tym momencie obudził się Koko.
Ha? Co to za hałas? Hej, ty tam! Co robisz? Obudziłaś mnie tym hałasem! O, chyba mamy gościa. Dzień dobry, ptaszku. Jestem Blasym.
Cześć, miło mi was poznać.
Powiedz nam, co ty tam robisz?
Zbudowałam gniazdo dla moich piskląt.
O, to super! Będziemy mieć tutaj pisklęta.
Uwielbiam malutkie ptaszki. Są całkiem zabawne. No nie, Lili?
Tak, a chociaż sama nie wiem.
Nie ma się czym martwić, serio. Będą ćwierkać, śpiewać i wszystko będzie przecudownie.
Nie, nie będzie! Nie chcę mieć na sobie gniazda!
Dlaczego nie?
Bo nie lubię hałasu! Idź sobie stąd! Zejdź z mojej gałęzi!
Ale twoje są najwygodniejsze.
Hej, hej! Możesz zbudować gniazdo na mnie! O, o, o! O, racja. Ja nie mam żadnych gałęzi.
Więc zbuduj gniazdo na mnie. Ja mam fajne gałęzie.
Ach, to bardzo miłe. Polecę po nowe gałązki i liście i zbuduję na tobie nowe gniazdko. Dziękuję, Blasym.
Jejku, jejka!
Nareszcie, cisza i spokój.
I w tym momencie Koko usłyszał dziwny dźwięk.
Jej, trzy małe pisklęta!
O, zobacz, jakie są malutkie! O, są takie słodkie!
Są strasznie głośne! Nie mogły poczekać z wykluciem do powrotu mamy?
Gdybyśmy tylko mogli je jakoś nakarmić.
Chcą do swojej mamusi.
Ta mała chyba zaraz wypadnie z gniazda.
O nie, zrobi sobie krzywdę.
Posłuchaj, twoja mama niedługo wróci. Jest za mały. Nie rozumie. Zaraz wypadnie z gniazda.
O! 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 Hmm. Hmm. <laughs> Tururu, tururu, tutururu, tuturu, tuturu, tuturu.
Uspokajają się!
Zasnęły. Udało ci się, Koko! Uratowałeś pisklaka!
Brawo, Koko! Tak!
Cii, obudzicie je!
I właśnie wtedy wróciła mama piskląt.
Jaja się wykluły, moje maluszki, moje pisklaczki.
Jeden z nich o mało nie wypadł. Koko go uratował.
Cii, nie budźcie ich! W sumie jest w porządku, jeśli chcesz, to mogą u mnie zostać.
Dziękuję, Koko, jesteś bardzo miły.
Brawo dla Koko!
Hurra! Hurra, hurra, hurra!
Hurra, hurra, hurra!
Tuturu, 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 tuturu.
Kołysanka Koko była tak relaksująca, że wszyscy znowu zasnęli.
Baby TV.
Na pewnej małej wyspie mieszkała czwórka przyjaciół. Koko to mądre drzewo kokosowe.
Hej!
Baki jest zabawnym kamyczkiem.
Haha, jak leci?
Lili to kwiatek.
Hejka! Witam wszystkich!
A Blasym jest szczęśliwą papają. Na wyspie był spokojny dzień. Aż do czasu, gdy pisklęta zgłodniały.
Polecę po coś do jedzonka dla moich małych. Możecie przez chwilkę mieć na nie oko?
Za ile wrócisz?
Za niedługo.
Zaopiekujemy się twoimi pisklętami.
Mogę je troszeczkę porozśmieszać.
Ale co będzie, jak coś im się stanie? Co zrobimy?
Nie martw się, Lili. Wszystko będzie dobrze. Możesz lecieć po jedzonko dla pisklaków. Zaopiekujemy się nimi.
Dobrze, dziękuję. Zaraz wrócę. Nie martwcie się, tutaj jesteście bezpieczne.
Hej, co wy robicie? Wróćcie do gniazda!
Pisklaczki, podlećcie tutaj! O!
<laughs> To mnie łaskocze.
Powinny wrócić do gniazda.
Przecież tylko się bawią.
Mieliśmy pilnować ich bezpieczeństwa.
Zobacz, jakie są szczęśliwe! To chyba dzięki mnie! O!
Gdzie się chowasz, pisklaczku? Wyjdź z ukrycia, pokaż nam się!
O!
Ojej!
Powinny wrócić do gniazda, zanim zrobią sobie krzywdę.
Nie zrobią sobie krzywdy.
I wtedy zaczęło mocno wiać.
O!
Robi się wietrznie.
Ja się nie boję wiatru. Jestem skałą.
Ale wiało coraz mocniej i mocniej.
No dobrze, pisklaczki, wdrapcie się do gniazdka.
Lecz Linda nadal chciała się bawić.
Ho?
W gnieździe będziecie bezpieczne.
Złapię cię! O nie! O!
Uda mi się! Musisz puścić gałąź, Lindo! Ja cię złapię! Wow! <laughs>
Dobra robota, Lili! Uratowałaś Lindę!
Dzięki, Koko!
Po chwili wiatr ustał i wyszło słońce. Wtedy mama piskląt wróciła z jedzeniem.
Mamusia wróciła, moje maluszki. Przepraszam, że tak długo. Wiatr zaczął wiać i miałam problem z lataniem, ale widzę, że jesteście całe i zdrowe.
Na to by wyglądało.
Właśnie, całe i zdrowe!
Mieszkańcy wyspy cieszyli się słońcem i otaczającym ich świeżym powietrzem, a pisklaczki cieszyły się jedzonkiem po dniu pełnym przygód.
Baby TV.